होगी।
ए बाजीराव, बहुत टेंशन में लग रहा है, पिएगा क्या? चिल्ड है, आजा।
अंकल, आप जाओगे तो ये लोग मम्मी को भी मारेंगे।
ए चालू जल्दी कर।
Siema misiaki kolorowe, to wasz ulubiony rowerowy youtuber. Dzisiaj nagram wam filmik o tym, czy czerwony RockShox jest lepszy od RockShoxa czarnego. Może to będzie przebitka, ale może też go nie być. Chodzi o RockShoxa Zeba. Oczywiście z automatu wiadomo, że czerwony amortyzator będzie lepszy, bo czarny zawsze jest gorszy.
Come on now, dog. Come on, man.
No właśnie, no właśnie. Tak naprawdę chcę sprawdzić porównanko. Jeździłem cztery miesiące na Zebie. Już wiem, jak to działa i w ogóle. Teraz z powrotem wracam na tego skurczybyka, żeby sprawdzić, czy jest tak samo dobrym amorytyzatorem, aromatyzatorem właśnie, jak aromatyzator czarny. Tłumik taki, czyli Charger dwa kropka jeden, a tam w bokserze grubsza laga i Charger trzy kropka zero i buttercupsy, czyli teoretycznie powinien czulej pracować. Pff, okaże się. Właśnie nagrywam, znowu jestem w tym samym miejscu. Parówczoan. Żeby to sprawdzić. Chciałem jeszcze nagrać wam tutaj, mam takie o, przymocowane, żeby tak fajnie było widać, jak, jak to się ładuje, nie? Ale szprycha przebiła mi koło, jak na podjeździe. Wstawię wam wstawkę teraz. Ogólnie to dość ciekawa sprawa, bo jadę sobie pod górę i nagle coś mi przebiło oponę. I patrzę się na oponę, kurde, no nie ma żadnego przebicia. I sobie tak myślę, hmm, no nie wiem, co, co to może być? A tutaj, proszę państwa, chwila, gdzie to jest? Gdzie jesteś, skubańcu?
Gdzie to jest? Kur... O. Widzicie? Szprycha tu pękła i przebiła mi oponę jak igła. W sensie nie oponę, tylko taśmę. Taśmę ze środka. Ciekawe, ile mi zajmie naprawa. No ciekawe. Ciekawostka taka trochę. No i się nie udało. Dlatego jasny gwint, ale tu jest w ogóle rozpieprzony. <laughs> Okej. Mam nadzieję, że nie przebije mi to koła. I ten, co jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, o, <laughs> o, chciałem wam powiedzieć, że mm, mam nadzieję, że nie złapię flaki, bo będę jechał na dętce. No i zobaczycie moje pierwsze wrażenia, czy ten faktycznie będzie, nie wiem, no nie powinien być lepszy, no nie? Ale pff, kto wie, no zobaczymy. Rebound jest taki sam, w sensie odbicie, no nie, bo tam, tam jest gęstszy olej, więc to musi być trochę inaczej rebound ustawiony, ale mniej więcej tak sama szybkość. Ciśnienie jest takie samo, tokenów jest tyle samo, ustawienie kompresji jest takie samo. No i zobaczymy. Zobaczymy, na którym mi się będzie lepiej jeździć. To może być moja subiektywna opinia, rzecz jasna. No ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to się będzie gryzło z glebą. Także ja się będę ładował. O, o, o właśnie. Zobaczcie na to. Skażanka. Ja pierdzielę, ale cringe, dobra. Co ja gadam? Będziemy jechać. Misiaki, jestem już przed wjazdem. I w ogóle fajnie jest, no nie? Ładny warunek. I będziemy śmigać parówę, testować czerwonego wariata i zobaczymy, jak to się będzie jechać na tym potworze. Tak naprawdę nagrywam ten moment tylko dlatego, mam fajne gogle. I ten. Fajnie to nie widać w ogóle w takiej grze komputerowej. No, tyle wam chciałem powiedzieć. Cześć, hej.
Czy paruwa?
Paruwa.
To idealnie, bo nie wiem, gdzie to jest.
Hej. E, no, no to możemy jechać.
To jadę za to.
<laughs> Jeździ mi normalnie. I przebiła mi od środka e, tego, uszczelniającą taśmę, nie? Mi nie wiem, jak to się stało.
Właśnie nie, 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 nie powinno, nawet jak ci pęknie, to jest dziwne to jest.
Tylko tam nie ma fury, nie? Żeby dało się dokręcić jakby...
A no tak, dobra, dobra.
No, no, no. Zeba nie mam zamontowanego dzisiaj. Testuję. Bo wiesz, tego jeszcze nie sprzedałem. Pojeździłem cztery miesiące na Zebie.
No, no.
I sobie tak myślę, nie wiem, zmienię na tego i zobaczę, czy jaka jest różnica, czy taka kolosalna, czy... Bo wtedy jak zmieniłem, to była zima, to się nie dało aż tak jeździć, żebym poczuł tak.
Tak odczuć.
No i właśnie ciekawi mnie to.
I tam zrobili te zmiany i go ustawili, to faktycznie działa super, nie? Ale tak fabryczny z pudełka, że on podobno tak sobie działa.
Aha.
Natomiast Michał, on y, podobno kupił ten pakiet taki i w, u Spiderów w Rudzie Śląskiej mu go zamontowali. Tylko czy on jest y, ustawiony, to on, i myśmy wtedy znaleźli nawet ustawienia od tego,
A, czy...
Hmm.
I, i on sobie wpisał te ustawienia, natomiast wiesz,
Ty mówisz, no, czyli tego co mam, nie? Do tego co...
yy, tak, tego Zeba, nie?
No, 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 do zobaczenia.
Tak, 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 dokładnie. A teraz ładnie w tym nowym teamie jeździ, nie?
No, kurczę. Yeti teraz ma, no nie?
Powiem ci, że petarda, no. Nie, to wiesz, bez ciśnienia.
No dobra, no to jedziemy.
Oglądać, nie?
Ło! Kurde! Ale ślisko! Kurde, ciekawe. Tak jakby lepiej ten amor działał, nie wiem. Zapomniałem, że miałem do was mówić. <laughs> Jakby był bardziej czuły, o dziwo. Nie wiem, o co chodzi. To w dół, no. Tak mi podbija, bo mam dowalony tył na maksa, no nie? Żeby mi nie pękła ta dętka. Tak mi podbija nogi. Ja pitole. Się odpiął ten.
Elegancka jest, fajna.
Super się to jedzie, no.
Fajnie się jedzie, no.
Kurde, dziwną rzecz zauważyłem, jakby... Nie wiem. Czulszy mi się wydaje ten amortyzator. Nie rozumiem.
Pytanie jak ustawione, nie?
<laughs> Właśnie podobnie. Rebound ustawiłem mniej więcej taki sam, kompresja tak samo. Trzy tokeny, tam też są trzy tokeny. Nie wiem.
Dziwne. Tutaj na tej trasie w sumie jedyna rzecz, co trzeba uważać, to są takie, takie rowy jakby. Tam, no tam, tam będzie na końcu prawie taki rów, że normalnie można jechać szybko dzidą, ale jest taki rów, że jak tam się nie zahamuje przed tym, to masakra.
To co było, tak.
O fuck. Dobre przerzutki. O kurde.
Ledwo przehamowałem.
No więc tak. <laughs> To drzewo tu też. Ach. Już widzę, jak lecę na to drzewo. Ale nie pierwszy ja.
Ale cały.
Tutaj jest ślad. Cały, no. Kurde. Dobrze, że nie tarczą. Jasny gwint. Jezu, mam tak dowaloną tą tylnią oponę. Ło, że to jest strach. Bo ja w ogóle... Wow. Hebla nie mam. Wow. Kurwa. Wow. Tu jest ta dziura. Też się wyrobiło takie. Ah.
Chyba tutaj odbicie. O kurwa, dziura. Wy, wypłynęło.
Ty no?
No. Łohoho! Ale kurde! Ale mi odbija tył. O kurde, jakie gówno. Ło. Co to za chicken głupi? Jezu, ja nie mam hamowania na tej oponie.
Czy można było zdziwić tym drzewem, nie?
No kurde, tak nagle bez...
Nic nie oznakowane, ja lecę taką dziwną, nagle patrzę, o kurde.
<laughs> bez ostrzeżenia. Kurde, fajnie, że miałem tą dętkę zapasową, bo bym sobie podjechał do połowy i zjechał <laughs> z powrotem na placę. <clears throat> Podsumowując, jest to bardzo dziwne, ponieważ gdyż zjechałem sobie parówę i <clears throat> ku mojemu zaskoczeniu yy, Rockshox Lyrik, no, działał bardzo dobrze. Wręcz działał, nie powiedziałbym, że hmm, był, wydawał mi się bardziej, bardziej czuły. Jest to dość dziwne, bo de facto Rockshox Zeb, niby grubsza laga, niby, no niby większe opory teoretycznie. Tam jakiś lepszy tłumik, jest lepszy tłumik, jest e, niby olej bardziej mm, mniej lepki, taki co poprawia po prostu czułość. Są te buttercupsy, czyli mniej drgań do rąk. Ale <laughs> ten to był bardziej czuły. Nie ogarniam tego. Było czuć, jest mniej sztywny. Czułem to. A nie było to jakieś strasznie takie, że wiecie, że, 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 no, że normalnie jadę i sobie myślę, Jezus Maria, ale to w ogóle nie jest sztywne. Jak X C M to działa. Nie, nie było czegoś takiego. Cuda nie dziwię. Nie wiem. Musiałbym jeszcze pojeździć, ale w ogóle działa to kompletnie inaczej, jak amortyzator innej firmy, no. Podobne P S I, tyle samo tokenów, jak mówiłem, a kurde, no nie wiem.
I mean, it's all right. Like, overrated as f in my opinion. I mean, and you know what, though? That's typically how the bullshit goes. You feel me?
Siema ziomale, dzisiaj jesteśmy na Koziej Górce. Eee, z nim, z tym bydlakiem. I pokażę wam dzisiaj, mm, zamontuję tam, ostatnio byłem na Parówie i nie montowałem tam y, do tego przyczepu. Czemu ja nie montowałem? Czekaj, zapomniałem. Czemu ja nie montowałem? Już nie pamiętam, czemu nie montowałem. Nie pamiętam, ale nieważne. Dzisiaj przymontuję i zobaczycie, jak działa ten czerwony. Czerwony to znaczy szybki. You know what I mean. Ogólnie tam na dole jest jakaś impreza. Może później obczaję jakiś festiwal kolorów czy coś takiego. Nowa przerzutka. Weszła na, na rewir pożyczona od kolegi. I tak jest krzywa. <laughs> Trochę lepiej działa, nie wiem, może ją zostawię, no, nie wiem. Nie. Trzeba przemyśleć, bo to nie jest taki prosty temat. Co tu jeszcze? Mm, test w tej wkładki będzie. Znaczy dam to do tego filmu z wkładką, to co teraz mówię po prostu. Mm, wkładki. <laughs> Sznura z Castoramy. Też sznura z Castoramy. O, tu jest fachowo zrobiona końcówka linki. Mm, I tutaj myślałem, żeby zamontować kamerkę, ale myślę, że po prostu zjadę cygana sobie normalnie z kamerą, bo coś wydaje mi się, że dzisiaj będzie fajny zjazd cygana. Także zjadę normalnie cygana i może później to zamontuję, bo obawiam się, że może coś w to pierdzielnąć po prostu. <laughs> To się okaże. Tak właśnie tak zrobimy. Dobra. Dzisiaj spróbuję zrobić speedrun cygana. Nie wiem, czy się uda, ale jakoś tak fajnie się czuję dzisiaj. Może siądzie. Tylko wjechał taki X-tek przede mnie i nie wiem, czy nie, go nie dogonię za chwilę. Strawy nie mam, bo nie jestem jakimś tryhardem. <laughs> No i ten. No i dobra. Zobaczmy, czy wyjdzie, czy nie. Do samego nagrania szybko, no nie? Przerzutka inna. A tam jest impreza. Speedrun cygana na imprezę. Dobra. trzy, dwa, jeden. We gonna make it, bruh. We gonna make it. Kurwa. Opierdalamy tu. Lecimy tutaj. Kurwa, dobrze idzie. Przerzutka Srema ma strasznie słabe sprzęgło. Więc no lipa no. <coughs> Zaraza.
Uh. Spróbuję to sobie naraz cygana zjechać. To jest szok. Ło, to zjeba... Ło! Dobra. Jeszcze kawałek. Ło. Ło. Trudno. To było ciężkie. Dobra, miśki. Nie wiem, czy się fajny czas udało, ale całkiem spoko, no. Tylko ta przerzutka ze Srama, powiem wam, że ma takie słabe sprzęgło. W sensie, na pewno to słychać na filmiku. Cały czas jest takie takie nie A S M R, tylko takie gówno. No i ten. No i dobra, no. Coś nie coś potrafię i tyle. Nie wiem, czy mnie słychać, ale ogólnie zjechałem znowu na tym RockShoxie Lyryku. No i nie wiem, wydaje mi się, że on lepiej działa od Zeba. Nazywali mnie szaleńcem, nazywajcie mnie jak chcecie, ale wydaje mi się, że ten Rockshox Lyrik działa lepiej. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem. <laughs> No dobra, no, ta przerzutka Srama, tak jak mówiłem, strasznie ten wózek, nie wiem, czy da podkręcić, sprawdzę to później w domu, ale po prostu wiecie, no, on ma strasznie słabe sprzęgło, strasznie słabe i wali tym sprzęgłem cały czas. Dziwne, bo w Shimano da się to wregulować, nie wiem, czy w Sramie się da, jak w Sramie się nie da, to ja nie chcę takiej przerzutki po prostu, bo jak jadę, to chcę słyszeć po prostu po czym jadę, a nie jakieś walenie przerzutki. Chociaż ta przynajmniej spoko działa, no, bo tamta moja z X T K jest rozwalona, to dlatego. No. No i ogólnie, jak widzicie, wbiłem na N P C Spawner. Już większość e, tutaj tubylców zginęło. Albo zaginęło w akcji. No więc właśnie tak. Się zwijają. No. Tyle wam chyba chciałem powiedzieć. Może jeszcze zjadę Twistera, nie wiem. Ale ogólnie to... No, to ogólnie to tyle chyba. Nic więcej nie mam wam do powiedzenia.
Także zjechałem. Wbijam tu na imprezę. Impreza się skończyła, z tego co widzę. O, i karetka przejeżdża. Też ciekawa rzecz. Tu jest trawa sztuczna. Dzieci czternaście lat, spawner. No siemano. Ogólnie tu chilluję bombę w tej okolicy. O kurde, ale brudna, czekaj. Chilluję bombę w tej okolicy. I powiem wam, że ta wkładka jest bardzo dobra. <laughs> Testuję ją jeden dzień, ale no nie wiem, no. Chcę wrzucić ten filmik, a jeździłem na sznurze dylatacyjnym i tak, sznur dylatacyjny działał mega dobrze. Jedyny minus jest taki, że pił mleko. Nie patrząc na ten minus, to był totalnym sztosem. To nie będzie zapewne pić mleka, więc jest jeszcze lepsze. No nie będzie pić mleka, dopóki się jakoś nie uszkodzi, no bo powiedzmy tak, i tak zredukowane jest picie mleka do minimum w tej wkładce z Castoramy. <laughs> Wkładka z Castoramy, tak. Jest uszczelniona tą taką powłoką, bo to jest jakieś do rur, jakieś coś. To nie piję mleka po prostu, dopóki nie dojdzie do sznura. No właśnie. Więc wydaje się to naprawdę fajne. Nie wiem, jakoś w ogóle mi się dobrze jechało cygana na tej, nie wiem, czy to jest kwestia tej wkładki, czy to nie jest kwestia tej wkładki, nie wiem, ale jechało mi się dobrze, ani razu mi nie zrobił piu, takie wiecie, piu, jak palicie, robi takie, takie piu, to nie zrobiło mi tak, ani razu. No i ten. Mm. No i fajna ta wkładka. Możecie zrobić sobie taką i powiedzieć koledze, którego, który ma kaszkora za tam nie wiem ile złotych, za tysiąc cebulionów polskich albo jeszcze więcej. Możecie mi powiedzieć, że ja mam wkładkę z Castoramy. A on wam powie, ale to jest gówno. A wy powiecie wtedy, tak, ale działa. Więc właśnie, działa? To znaczy, że jest dobre. To jest innowacja rowerowa. Nikt jeszcze na takim czymś <laughs> założy się, że nikt na takim czymś jeszcze, nikt czegoś takiego, do... dobra, może ktoś to włożył dookoła, ale jest to mniejszość osób, yy, którzy mają mózg prawdziwego Polaka i mózg, mózg prawdziwego szwagier, zrobimy to lepiej, zrobimy to taniej. <laughs> Lepiej znaczy taniej. Więc, więc no właśnie, no, czyli lepsze to jest. No. Co ja mam wam powiedzieć, no.
Ogólnie to polecam takiego jibera. Z przodu mam sznur dylatacyjny akurat jeszcze, bo z przodu jest mniejsze ryzyko na uszkodzenie koła pod kątem e, wbicia się czegoś albo ogólnie gnioty. A z tyłu, wiadomo, dupa jest ciężka, trzeba chronić tylnie koło przed tym dognie, dogniataniem i tak dalej i tak dalej. <clears throat> No właśnie tak. No, więc polecam taką wkładkę. Nie testowałem jej długo, ale gwarantuję wam, że skoro sznur tak dobrze działał, to to będzie działać jeszcze lepiej. No nie może to gorzej działać. No bo to jest sznur <laughs> dylatacyjny dwa zero. Normalnie, panie, no lepsze, lepsze to nie będzie. Panie, kurde, to kosztowało trzydzieści złotych chyba. trzydzieści złotych wsadziłem do koła i jeszcze mam na takich, nie wiem, z pięć? Z dziesięć? Nie wiem. No dużo, dużo, mam na takich dużo. Nie musicie tam tego sznurka, tak, znaczy tego takiego, <laughs> tego takiego dejmaniany robić, że tam wkładacie, takie wpychacie to badylem, bo to było taka moja fanaberia, żeby to wzmocnić. Nie wiem, możecie spróbować sam taki sznur. Ja chciałem po prostu, żeby to było jednak trochę mocniejsze. Jak walnie ta opona, żeby trochę <clears throat> tak, wiecie, <clears throat> bardziej redukowało. Mocniej było, żeby było twardsze, że jak ta opona tutaj dojdzie, no to jednak ma większy opór. No to o to mi chodziło. No ale bez tego też będzie fajnie spoko działać, chyba że jeździcie na totalnym flaku, to wtedy tak nie róbcie. No, no i, no i ten, no. Teraz sobie zjadę cygankę. Wiem. Albo nie, to będzie głupie. Chociaż przymocuję tu do tego i wam może nagram, chociaż kuźwa. Bo w sumie jakbym wam nagrał z tego, to ten, no to <coughs> to bym musiał po korzeniach jeździć, a nie będę jeździł po korzeniach. Bez sensu. Hmm. No po prostu zaufajcie mi, on działa fajnie. No. Działa fajnie. Wiadomo, no ale lepszy od czarnego, no bo czarny to jest totalny niesamowity amortyzator, ale nie jest tak dobry jak ten.
Me personally, I wouldn't take this level of disrespect.
Nie wiem, no na tym mi się lepiej jeździ i tyle. Jeszcze wsadzę tu tego Zeba, wsadzę tu tego Zeba, żeby przetestować, tak czy owak. Bo to jest, on jest takim, on jest sasem, totalnym sasem. Nie wiem, o co mu chodzi. Dobra, jedziemy, jedziemy tego cyganko, cyganko podobnego stwora. No. Więcej nie mam wam nic do powiedzenia.